Premier Donald Tusk się wściekł, a minister obrony narodowej Władysław Kosiniak-Kamysz jest oburzony informacjami o tym, że trzech żołnierzy Wojska Polskiego zostało zatrzymanych w związku z użyciem broni na granicy polsko-białoruskiej, granicy od kilku już lat, przypomnę, atakowanej przez nielegalnych migrantów. Żołnierze zostali zatrzymani pod zarzutem rzekomego przekroczenia uprawnień, które miało polegać no właśnie na użyciu broni wobec agresorów. I zarówno wściekłość premiera, manewr, który pan Tusk ma opanowany do perfekcji, jak i oburzenie ministra obrony narodowej byłoby w pełni zasadne, gdyby nie fakt, że mówimy o wydarzeniach, które miały miejsce dwa miesiące temu. Od dwóch miesięcy zarówno szef resortu obrony narodowej, jak i premier polskiego rządu wiedzą o wydarzeniach, do których doszło i wtedy nie poczuli się w obowiązku jakkolwiek reagować. Siedzieli cicho, myśleli, że być może sprawa nie wypłynie do opinii publicznej, ale wypłynęła kilkanaście godzin temu i stała się głównym tematem debaty w Polsce. Nieprzypadkowo, ponieważ tak się składa, drodzy Państwo, że odkąd ekipa Donalda Tuska rządzi Polską, następuje bardzo wyraźny wzrost liczby ataków na polskich żołnierzy i funkcjonariuszy Straży Granicznej, którzy chronią granicy polsko-białoruskiej. I w takich warunkach, jeżeli zakazuje się im używania broni, a przecież w całym środowisku Straży Granicznej i Wojska Polskiego na pewno informacja o zatrzymaniu żołnierzy, którzy użyli broni, się rozniosła bardzo szeroko, no to żołnierze i funkcjonariusze są sparaliżowani. Efektem tego paraliżu jest bardzo mocno, bardzo zdecydowanie, bardzo dynamicznie rosnąca liczba krwawych niestety incydentów. Mieliśmy tylko w ostatnich dniach kilka ataków, w wyniku których polscy żołnierze i funkcjonariusze zostali ranni. Jeden z nich walczy w tej chwili o życie, bo został dźgnięty nożem w klatkę piersiową. A pan minister obrony narodowej nie zareagował w kwietniu, nie stanął w obronie swoich podwładnych, mimo że to Żandarmeria Wojskowa, również podległa ministrowi Kosiniakowi i Kamyszowi, podjęła te haniebne działania wobec żołnierzy Wojska Polskiego. A niestety ta inwazja migrantów, z którą mamy do czynienia na granicy polsko-białoruskiej, to jest efekt wielowiekowego procesu napierania Imperium Rosyjskiego, którego narzędziem jest w tej chwili reżim na Białorusi, a narzędziem tegoż reżimu z kolei są migranci na granicy. Imperium Rosyjskie prze na Polskę od wieków i to jest starcie cywilizacyjne, starcie, które najwspanialej zostało opisane w książce profesora Andrzeja Nowaka, książce Polska i Rosja, sąsiedztwo wolności i despotyzmu od dziesiątego do dwudziestego pierwszego wieku. To jest najlepsze z całą pewnością studium stosunków polsko-rosyjskich, a przede wszystkim tego, dlaczego tak się mocno różnimy, dlaczego kultura Rzeczypospolitej i duch naszego narodu jest tak różny od ducha państwa rosyjskiego i dlaczego to starcie zawsze wygląda tak brutalnie. Serdecznie Państwu tę książkę polecam. Podobnie zresztą jak książkę o Konfederacji Targowickiej, ponieważ mimo że mowa tutaj o wydarzeniach znakomitym piórem opisanych przez Władysława Smoleńskiego, o wydarzeniach z końca osiemnastego wieku, to niestety bogate tradycje polskiej targowicy wciąż trwają w naszej polityce i ich echa również widzimy w tych wydarzeniach, które w tej chwili komentuję. W tym zatrzymaniu polskich żołnierzy za obronę polskiej granicy, ponieważ tutaj również pobrzmiewa taki duch otwartości na wszystko, co obce, bo wszystko, co obce, jest lepsze, a wszystko, co polskie, ma być zawsze gorsze. A na końcu postawię jedno tylko pytanie. Czy jeżeli użycie broni na granicy, która jest atakowana przez agresorów, zresztą uzbrojonych, jeżeli taki akt jest przekroczeniem uprawnień, to czy można założyć, że wszyscy żołnierze i pogranicznicy, na których służbach doszło do przekroczenia granicy przez nielegalnych migrantów, dopuścili się niedopełnienia obowiązków i też powinni być ścigani przez prokuraturę? To pytanie retoryczne, które ma pokazać absurd sytuacji, z jaką mamy do czynienia. Dziękuję Państwu za uwagę. Tomasz Gdula, wydawnictwo Biały Kruk. Kłaniam się. Do zobaczenia.